trzydzieści litrów krwi oddali uczestnicy sobotniej imprezy, która odbyła się na głogowskim rynku. Otwarcie motocyklowego sezonu zostało połączone ze szczytną akcją zbiórki tego niezastąpionego daru, który tym razem oddawany był z myślą o najmłodszych. Do Głogowa zjechało tego dnia blisko dwieście maszyn. Były ciężkie amerykańskie motocykle, azjatyckie ścigacze, a także małe skutery. Był tam też nasz reporter Mateusz Kowalski.
Woźniak Kornel.
Tak się mówi czasami o motocyklistach, że to dawcy organów, a dzisiaj to właściwie nawet pasuje, bo oddajecie krew.
To jest szczytny cel, dlatego oddajemy jak co roku.
Takie sympatyczne rozpoczęcie sezonu motocyklowego.
No tak, zgadza się, zgadza.
Zima w tym roku nie pozwalała wcześniej chyba wyprowadzić maszyn.
Zima była faktycznie teraz dłużej, że nie można było jeździć, ale teraz już jak słychać pełno motocykli ruszyło, także będzie fajnie.
Bernadeta Tus. Jestem fanką motorów, lecz nie jeżdżę na motorach, a krew oddaję regularnie. Okazja do tego, żeby pomóc ludziom w wypadkach motorowych.
Tak jak się mówi, połączenie przyjemnego z pożytecznym.
Dokładnie tak.
Jak pani się podoba ta impreza? W ogóle połączenie takiego rozpoczęcia sezonu motocyklowego właśnie z akcją krwiodawstwa?
Bardzo dobra. Sądzę, że takich imprez ogólnie powinno być więcej, bo wtedy jednak tych ludzi jest więcej do oddawania krwi.
Chyba łatwiej zmotywować się osobom, które do tej pory nie oddawały przy takiej okazji.
Tak, sama zaczęłam oddawać krew właśnie na imprezie takiej właśnie zorganizowanej i tak już regularnie zostało.
Ania Samul?
Takie połączenie dzisiaj przyjemnego z pożytecznym?
Jak najbardziej, krew jest potrzebna.
A motocykle to ważna dziedzina w pani życiu?
No to jest element mojego życia, bez którego nie wyobrażam sobie dalszego funkcjonowania.
Dopiero dzisiaj rozpoczęcie sezonu, czy już wyprowadziła pani wcześniej maszynę?
No nie, zdecydowanie rozpoczęcie sezonu było w Zielonej Górze tydzień temu.
No zima nie pozwalała chyba wcześniej za bardzo.
Tak, ale w moim przypadku akurat to się dobrze złożyło, bo dopiero niedawno kupiłam motocykl.
To takie pierwsze kroki.
Nie, to już jest któryś z kolei.
A jak wygląda z oddawaniem krwi? To pierwszy raz?
Też nie, też już od wielu lat to robię. Nie tak często, jakbym chciała, no ale...
A takie okazje jak dzisiejsza bardziej motywują?
No ja myślę, że to jest ogólnopolska impreza, która faktycznie nakręca ludzi i to daje efekty. To widać zresztą po ilości litrów, które oddajemy.